Po prostu chodzi o sam fakt, że ja miałem dwa razy więcej widzów e, od Nitra na live'ie e, i najprawdopodobniej zapiekła go dupa e, ze względu, e, z takiego względu, e, bo cały czas gadał, że e, ja nie jestem w stanie go przebić, jeżeli chodzi o popularność. Jeżeli mi się to udało, e, zapiekła go dupa i zgłosił po prostu mojego streama. No i jest mi, jest mi przykro, oczywiście z tą sześćdziesiątką to jest y, beczka, nie? Bo wiadomo, że y, żeby być sześćdziesiątką to sprzedać e, się trzeba na psach, no ale taką chyba E sześćdziesiąt że po prostu lubi e, podpierdalać e, ludzi, no to, to chyba jest. E, Jest mi przykro po prostu, że, że tak się zachowałeś, bo myślałem, że jesteś troszeczkę normalniejszy, ale jak widać, no ludzie tracą po prostu do ciebie szacunek, bo zachowujesz się okropnie, w sensie nie jest to nic przyjemnego. E, Jest mi po prostu smutno, że jesteś taką osobą. Że, że serio, że cię dotknęło to, że wypunktowałem cię. A skoro przejmujesz się tym, że ja, że ja coś na ciebie mówię, kiedy ty mówisz wcześniej na mnie. W sensie, to ty mnie pierwszy zaatakowałeś. Ja nic do ciebie nie miałem. W sensie, mm, jak, jak siedziałem w areszcie, to atakowałeś mnie cały czas. E, wiesz, najlepsze to jest to, Najlepsze to jest to, że ty nie jesteś w stanie sobie aktualnie poradzić z internetem, więc może pora zrobić sobie po prostu lekką przerwę z e, tym internetem, bo widzę, że psycha ci naprawdę siadła po ostatnich sytuacjach, które były z tobą związane. E, jest mi ciebie szkoda w pewnym sensie, e, bo widzę, że tam dużo rzeczy nie gra w twojej psychice. E, widzę, że jesteś mega zaorany przez internet. E, no jest mi po prostu przykro, jak na ciebie patrzę, wiesz? Mm, bo zawsze myślałem, że jesteś twardym gościem, przynajmniej zza komputera, a teraz się okazało, że nawet zza komputera nie jesteś twardy. E, także może ja już po prostu odpuszczę twój temat, bo nie chcę cię dalej orać. E, nie jest to dla mnie nic przyjemnego e, dobijać leżącego, kopać go. E, także Nitro, po prostu zastanów się nad tym, e, co robisz, dlaczego atakujesz ludzi, e, a potem e, po prostu zachowujesz się jak tchórz i nie jesteś w stanie z nimi prowadzić jakiejkolwiek konwersacji. E, Uważałem cię za kolegę, dopóki nie zacząłeś gadać e, po prostu jak siedziałem w areszcie za plecami.